Cześć, tutaj ja, Olenixo, i pamiętacie, jak w tamtym filmie powiedziałem, że powyżej dwóch łapek w górę, tak będzie wtedy tyle. To ja nagram tutaj tamtą serię, znaczy odcinek drugi, ale widzicie, odpuściłem wam teraz, bo szczerze, ten list był u mnie długo. No więc powiedziałam, no dobra, dam im jedną szansę. No i szczerze, nie zaglądałem tutaj, więc tak naprawdę nie wiem, co tutaj jest. Oto twoja rola i trzy kreski. No dobra, no to zobacz. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to do diabła jest? Czy to maska? Ale jak? Najlepszy. Ale co najlepszy? Tajne. Oto twoja rola i nic więcej tu nie ma? No nic więcej tu najprawdopodobniej nie ma. Ale jak taka sama maska? Ech. Widzowie, od was zależy dalsza część. Czy mam ją założyć, czy nie? Napiszcie w komentarzach i zostawcie łapkę w górę, bo ja już naprawdę nie wiem, co zrobić z oto tą maską. Ech. Naprawdę, wesprzyjcie mnie, bo ja naprawdę, i napiszcie mi w komentarzu, co mam zrobić z tą maską, bo ja kompletnie już nie wiem. Zgodziłem się, nie wiem po co. No, trzeba było napisać nie, zamiast tak. Kurde. No nie wiem, może. Zresztą nie wiem, ale nie wiem, co w ogóle zrobić. Dobra. Więc no, jak wy tak chcecie, napiszcie w komentarzach. Do zobaczenia.